Także witam tutaj wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się drobną naprawą w Ursusie C trzysta sześćdziesiąt trzy P. Jak widzicie, ostatnio go trochę umyłem, chociaż wczoraj to takie było ciężkie mycie, bo to wczoraj było myte, deszcz padał, ale jakoś tam za pomocą środka dimmer udało mi się to domyć, tak jak widać. No i jakieś tam szyby ewentualnie, czy coś, no to to w sumie teraz można by było, bo jest bardzo ciepło. No, praktycznie taki pierwszy dzień takiej porządnej wiosny, no bo jest kilkanaście stopni na plusie, ale to zaraz, może później, bo w tym momencie tutaj znalazłem taką pewną usterkę. Ja kiedyś tutaj przerobiłem siedzenie na takie samochodowe. Często mnie ktoś tam pyta, skąd te siedzenie, z czego ty założyłeś? No to jest Renault Scenic dwójki, tylne siedzenie środkowe. No i takie ono tutaj jest wąskie, w miarę ładnie pasuje. Tutaj zamocowałem to sobie na takich sprężynach, tylko tak naprawdę te dwie pracują, tamte praktycznie w ogóle, no ale nie wiem, jakoś tam kiedyś tak pomodziłem, to się sprawdza, trzyma i super było dotychczas. To już te siedzenie ma ponad cztery lata w tym momencie, czy cztery lata, już nie pamiętam. I co się okazało teraz po pewnym czasie, po prostu o te śruby tutaj pękły, takie mocujące, bo fotel jest zamocowany na tej śrubie, na tej. Jeszcze tutaj jest płaskownik dorobiony, to jest jeszcze zamocowany tutaj i tutaj. No to te śruby sobie wykręciłem, żeby zdemontować siedzenie. Aha, tu jest tak brudne. No pod siedzeniem to oczywiście nie, da, nie dało się domyć, no bo woda nie doleciała. Siedzenie sobie wyjąłem na zewnątrz, tam ono akurat przeschnie, bo tutaj no trzeba by było ciągnikiem wyjechać, żeby to schło. No i tutaj jakoś muszę wykręcić te śruby. I teraz widzę, że tak lepszym rozwiązaniem by było to, żeby tutaj rozwiercić te otwory i od spodu dać nakrętki. Ale nie wiem, bo śruby akurat w tę stronę idą. Tutaj od góry łeb jest i tu się wkręca je. Jest miejsce od tyłu, tutaj można kluczem dojść od, od tyłu i te śruby sobie zakręcić. A jeszcze jakby tu na dole złapał nakrętką, to już w ogóle. Ale nie będę na razie tego robił, spróbuję je wykręcić. Tutaj są te śruby, które były wykręcone, które się nie urwały. Podkładka płaska, sprężysta. No tutaj z tyłu były na grubszych to śrubach zamocowane. No i akurat tutaj nie wytrzymały tego naprężenia. Ale czekajcie, jedna śruba pięć osiem, a druga też pięć osiem. Może jakby były osiem osiem, to by było lepiej. No jak pięć osiem, to w każdym razie będzie łatwiej rozwiercić to i spróbuję je wykręcić. Mam takie wykrętaki. Tu mam taki punktak. Przerzucam się na głowę.
Dobra, młotek. Trzeba postarać się na środku to zapunktować. Robi się to po to, żeby wiertło miało takie, no, prowadzenie, nie? Żeby jak z-, zrobi się taki mini otworek, to będziemy wiercić na środku. Wiemy, że to powinno się raz a porządnie stuknąć, ale coś za mały otwór stuknąłem, więc mocniej to trzeba poprawić, no ale zobaczymy. Dobra, jest. I teraz na sprężynach tutaj trochę amortyzuje i dlatego tak nie bardzo to nabije. Wiertło chyba średnicę cztery i pół założyłem. Nie wiem, jak ta wiertarka będzie, ale już jest, jej jest koniec wiertarki. Już wszędzie porozbijana, ma luz-, jest wszędzie porozbijane, ma luzy na tulejkach. No i w ogóle ten włącznik był wymieniany, on się już zacina. Także i tak ta wiertarka już ona ma kilka ładnych parę lat. Dużo dziur wywierciła. No może przyjdzie czas, to się zaopatrzę przy okazji kiedyś w nową. Kręci to ona jeszcze w ogóle? No ale już bardzo głośno pracuje. Ło, coraz głośniej. Wiecie co? Samą wiertarką wykręciłem to. Po prostu śruba się wkręciła głębiej. Tutaj dużo gwintu nie ma. O, tam leży ten element, kawałek śruby. Także dobra, no. Tu jeden element mamy uratowany. Jedną, jeden gwint.
<laughs> Wiertarka, żeby jeszcze wytrzymała te dwa otwory. No. Hm. Dobra, ten sam motyw się zrobił, tylko zawiertło się tym razem zaczepiło. O. Końcówka złapała. Dobra, i te śruby udało się od... wyciągnąć. Dobra, jest i kawałek drugiej śruby. To widać nawet, że to jest od tej. To już nam tutaj nie będzie potrzebne. Kurczę, chciałem nagrać, pokazać, jak wykrętakiem można łatwo to usunąć, bo mam taki zestaw wykrętaków do urwanych śrub. Kiedyś w kombajnie miałem urwaną śrubę od pompy wody, wymieniałem ją i no i przydało się, tak? No i wykręciłem tę śrubę, bo była urwana i co ciekawsze, to nie ja ją urwałem, tylko ona nie była przykręcona na wszystkie śruby, bo kiedyś ktoś tam już, no to tyle lat, to wiadomo, kiedyś coś to ktoś wymieniał. Yy, no i, i tak to. Dobra, śruby już są. Ja przygotowuję jeszcze tak z zestawami od razu, żeby było podkładka sprężysta, płaska. O. Dobra. No i idę po siedzenie. Tutaj w tym fotelu, ja już też nie pamiętam, jak to było dokładnie, chyba o te otwory to były, albo zostały zrobione specjalnie do tego, żeby to zamocować do sześćdziesiątki. Tutaj mam po prostu otwory zrobione, a tutaj otwory są i nagwintowane, czyli w tych czterech miejscach się opiera siedzenie i tyle. Tutaj jeszcze ten fotel ma regulację przez to, że tak jest ten zamocowany, to możemy go suwać do przodu, do tyłu, regulować oparcie jak w samochodzie. Znaczy tu nie regu- można regulować oparcia, tylko można je złożyć co najwyżej, o tak jak w samochodzie. I tak zrobimy, tak prościej Można zamontować to siedzenie tutaj. Dobra. Dobra. Teraz tam trzeba jakoś ułożyć wszystko na swoim miejscu. Tutaj teraz muszę pocelować no tą śrubą w tamto miejsce i przykręcić. Ale tego to już nie nagrywam, bo tutaj nic nie zobaczycie. Jakoś się pomęczę i tyle. Pokażę, jak już to będzie przykręcone. Słuchajcie, tutaj postanowiłem jeszcze wam pokazać, co się okazuje pomiędzy tym elementem a tym. Musiałem jeszcze zdystansować. Dałem trzy szersze nakrętki i teraz dokręcam śrubę. A tylko dlatego, żeby siedzenie było w miarę poziomo, bo jeżeli tego by nie było, to to by się doszło do tego miejsca i przód siedzenia by był za bardzo w górze, no i ciężko by było jakkolwiek no, biegami manewrować, znaczy biegami jak biegami, sprzęgłem i gazem nożnym. Dlatego tutaj chyba te nakrętki po prostu były zgubione, jak te śruby się urwały, to to powypadało, no i gdzieś tam przepadło i ja już właśnie nie pamiętałem tego i dlatego teraz sobie tak, jak już to zakręciłem, musiałem jeszcze raz odkręcić i właśnie w ten oto sposób robię. Dlatego też te śruby były takie długie, no bo no po to to jest. I tak ta konstrukcja wygląda w tym momencie. No tutaj mam klucz z grzechotką, to mi prościej jest. Ale tak raz ta śruba ma opory, raz nie ma. No i teraz idzie ciasno, ale no jedną ręką da się, ale trzeba się trochę pomęczyć. Dobra, dokręcam to już. No i dobra, super, siedzenie jest zamocowane. Nawet mam wrażenie, że ono tak jakby teraz trochę jest lepiej, bo ono mogło już wcześniej mieć tam trochę luzu na tych śrubach. One mogły się trochę poluzować i dlatego to one się w końcu wzięły i urwały, bo miały tam trochę inne naprężenia niż powinny mieć. No i tyle, no i dobra, no i takie to y, sytuacje się dzieją czasami. No niekiedy po prostu, po prostu trzeba coś z siebie wziąć i trochę takich drobnostek ponaprawiać. Co więcej w tym ciągniku można teraz naprawić? No w sumie nic. Na razie wszystko działa tak jak powinno. Nic się nie dzieje. Trzeba olej wymienić, ale to się zajmiemy w jednym z kolejnych odcinków. Dobra, no tyle w tym odcinku, także nie przedłużając, trzymajcie się, na razie wam i cześć!